Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, we wstępniaku niedzielnym. Wybaczcie, że dzisiaj skrócony i z samochodu. No ale tak wyszło. Czasami tak wyjdzie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, prosimy Cię, byś przybył teraz i pomógł nam się przygotować do tej medytacji niedzielnej, abyśmy. Przez to Słowo mogli być prowadzeni przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Kochani, teraz jest czas, żeby zapauzować wstępniak i przeczytać Ewangelię na niedzielę. Ten moment, do którego chciałbym się odwołać, i topos, które e, chciałbym wskazać i zaprosić Was do e, spędzenia swe, odpowiedniego czasu w owym topos, aby się przygotować do tej medytacji, to e, rola, w której rola, ziemia, w której jest zakopany skarb. To, co zawsze budziło we mnie podziw, to to, że ten człowiek, który odnalazł ten skarb w roli, nie wykopał go, tylko poszedł kupić rolę. I wiecie, tak sobie, myślę, że mamy w naszym życiu wiele takich miejsc, takich ról, takich pól, takich osób, takich miejsc, z których nie jesteśmy w stanie wykopać skarbu, ale możemy te ziemię, te rolę, te osobę. Tą sytuację w cudzysłowie nabyć, by posiąść skarb. Na przykład, ktoś jest piękną osobą, ma w sobie mnóstwo miłości, nie wydrzesz tego z serca, nie wykopiesz empatii, którą on ma, nie, ale możesz w cudzysłowie yy, posiąść tę rolę, to znaczy możesz sprawić, że wejdziesz w relację z tym człowiekiem, przyjacielskie, braterskie. I będziesz cieszyć się skarbem. To jest cudowne. Pomyślmy dzisiaj: ile jest takich miejsc wokół nas, czy osób, które są posiadaczami skarbów? I choć tych skarbów nie da się tak żywcem wykopać, to jednak możemy możemy wejść w ich posiadanie, właśnie choćby przez relację z tą osobą, która jest wewnątrz, niesie u skarb. Tego sobie i kochani, wam życzę i pięknych medytacji. Wam oczywiście życzę i pięknej niedzieli w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zostańcie z Bogiem do usłyszenia i do zobaczenia już w jednym słowie w poniedziałek.